Wirus czytania, odcinek 26. Wirus czytania, czyli próba odczarowania tego negatywnie kojarzącego się słowa wirus i ukierunkowania go na skojarzenia pozytywne związane z czytaniem, z rozmową o książkach i z namysłem nad literaturą. Dzisiaj chciałabym Państwu polecić powieść Isabel Allende Dom duchów. Państwo zapewne doskonale tę powieść pamiętacie, tak jak i film, który pod tytułem Dom dusz mogliśmy swego czasu oglądać. To niezwykła saga rodziny, niezwykła, bo znakomicie łącząca to, co ważne w przestrzeni intymnej, prywatnej i to, co istotne w przestrzeni publicznej. To także bardzo ciekawa powieść, jeśli mowa o realizmie magicznym, bo faktycznie w tej powieści obok siebie funkcjonuje świat duchów, świat wyobrażeń, świat przeczuć, świat intuicji, ale i świat realistyczny, niekiedy bardzo brutalny, niekiedy niezwykle mocno uderzający w podstawy istnienia człowieka. Ale to też powieść, która bardzo ciekawie opowiada o kobietach. To właśnie kobiety w tej rodzinie są najważniejsze, najciekawsze, to od nich najwięcej zależy, choć to one jednocześnie muszą walczyć o swoją pozycję, o swoje szczęście, o to, by nie zostać osobami milczącymi, bez głosu. Ale znakomicie udaje im się pokazać, jak ważna jest niezależność, jak ważna jest wolność, jak ważna jest wreszcie walka o samego siebie. Dom duchów to także powieść, w której bardzo poruszająco i bardzo wiarygodnie zostaje opowiedziana negatywna moc wynikająca z dyktatury, negatywna zmiana społeczeństwa pod wpływem terroru. Tutaj Allende świetnie pokazuje, jak terror niszczy nie tylko zwykłych ludzi, nie tylko swoich przeciwników, ale i tych, którzy byli jego fanatycznymi zwolennikami.
Allende zresztą, jak Państwo doskonale wiecie, jest kuzynką prezydenta Chile Salvadora Allende, który w wyniku wojskowego zamachu stanu został obalony i wtedy rozpoczęła się dyktatura wojskowa Pinocheta. Ten obszerny fragment portretujący właśnie dyktaturę jest w tej książce niezwykle sugestywny, niezwykle poruszający, niezwykle też wiarygodnie pokazuje, jak człowiek potrafi niszczyć drugiego człowieka i jak przerażające bywają skutki takiego akurat sposobu przejmowania władzy i takiego akurat sprawowania władzy. Książka aktualna, książka ważna, książka do wielu powrotów, ale i też książka, w której zapamiętuje się to pierwsze i ostatnie zdanie, które tutaj zatacza krąg. To pierwsze zdanie, które na wszystko otwiera i to ostatnie zdanie, które zamyka wszystko. Ale to wszystko w obu przypadkach za każdym razem znaczy trochę to samo, ale jednocześnie bardzo inaczej. Polecam Państwu.